Dzień dobry, dzisiaj zapraszam do odwiedzenia zamku w Baranowie Sandomierskim. Tuż naprzeciw wejścia mamy parking płatny 15 zł za samochód osobowy, płatne w kasie, gdzie kupujemy wejściówki do parku i zamku. Bilet do parku kosztuje 8 zł normalny i 6 zł ulgowy. Jeśli chcemy zwiedzać wnętrza, to trzeba zapłacić większe kwoty i o pełnej godzinie zacząć zwiedzanie z przewodnikiem. Założenia parkowo-ogrodowe są dziełem Gerarda Ciołka. Znajdziemy tu przykłady ogrodu włoskiego, francuskiego i angielskiego. To pięknie kwitnące drzewo to ketalpe, jest ceniona za swój egzotyczny wygląd, rozłożystą koronę, efektowne kwiaty, a także możliwość posadzenia pojedynczo jako ozdobę ogrodu. Zamek został wzniesiony pod koniec XV wieku w miejscu średniowiecznego, obronnego dworu rycerskiego. Dwór Baranowski należał do szlacheckiej rodziny Baranowskich. Na przełomie XV i XVI wieku właścicielem Baranowa został wielkopolski ród Górków. W 1569 roku Stanisław Górka sprzedał dobra baranowskie Rafałowi Leszczyńskiemu. Obecny kształt zamku stanowi imponujący przykład wytwornego stylu zamożnej rodziny Leszczyńskich. Piękne, stare drzewa porośnięte bluszczem. Oranżeria, gdzie można wypić kawę lub zjeść lody, lub po prostu odpocząć po trudach nauki gry w golfa. Samo pole golfowe pewnie znajduje się gdzieś niedaleko.
Jest tutaj też plac zabaw dla dzieci, o wszystkich pomyślano. Czasy II wojny światowej i krótki okres po jej zakończeniu w tragiczny sposób odbiły swoje piętno na stanie technicznym zamku. Nie dbali o niego ani hitlerowcy, ani tym bardziej Sowieci, którzy zdewastowali jego wnętrza, paląc w nich ogniska z posadzek i zabytkowych mebli. Budynek zamku zamieniono na stajnię i magazyn GS-u. Przechowywano w nim zboża i nawozy sztuczne na potrzeby miejscowej ludności. Budynek jest nazywany Małym Wawelem i coś w tym jest, widać podobieństwo. Bogate wzornictwo i herby na sufitach. Budynek i wnętrza są pięknie odrestaurowane.
Udało mi się uchwycić wiewiórkę, wracającą z łupem do swojej dziupli. W ten piękny, słoneczny dzień na kwiatach oprócz pszczół udało mi się zauważyć polskiego kolibra. To nie jest ptak, lecz owad, ale podobieństwo jest uderzające. To popularna nazwa fruczaka gołąbka. Jest to motyl, który odżywia się nektarem kwiatów, a nie roślinami. Dorosłe osobniki nie gryzą, ponieważ posiadają aparat gębowy typu ssącego. I na zakończenie jeszcze kilka ujęć z drona.
Zapraszam do subskrypcji kanału, polajkowania, a może jakiś komentarz. Doda to motywacji do rozwoju kanału. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.